Siemka wszystkim, witam was serdecznie w kolejnym odcinku na moim kanale. Dzisiaj nagrywamy odcinek, tak naprawdę vlog z hulajnogi wyczynowej, więc zaczynamy.
No co robisz? <laughs>
Jezu, dobra. Jak dobijecie trzydzieści łapek w górę, wrzucam ten telefon w tą studzienkę. Patrzcie, to się idealnie tutaj mieści i po prostu będzie po tym telefonie.
Slide on the pimp gang with my pinky ring. Lot of gang.
Karolina tutaj otwiera telefonik, tak on się na razie...
Oj, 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 oj.
Jest problem, ponieważ kropi deszcz, no i jak widać...
Rozwalmy go już.
Dobra, moż, mo, możemy, możemy go rozwalić.
Muszę się uczyć angielskiego, więc musimy wracać do domu. Dobra, ale wrzucę raz. Trzy, cztery.
Cztery.
Nie było tych rysek, a teraz są takie tutaj ryski. O kurde, i to się wszystko rozleciało tutaj.
Dobra, ja teraz będę nagrywać z moją siostrą, z Orzeszkiem i ty yy, film, w którym rozwalam stary telefon. Będzie on ciekawy, więc wpadajcie na jej kanał i tam zobaczycie wszystko, a u mnie będzie backstage. Więc tak, to jest mój mini skatepark, jedzie się tak i się wskakuje na to. I pokażę wam kilka klipów. Moja siostra zrzuca teraz telefon z dachu, znaczy z okna tego piętrowego.
Nie wiem.
<laughs> Dobra, no.